Jeżeli szukasz informacji na ten temat, znajdziesz je w poradniku, który znajduje się w linku pod tym filmem. Znajdziesz tam wszelkie informacje oraz tajniki hodowli. Fasola, Phaseolus L. Rodzaj roślin jednorocznych lub bylin należący do rodziny bobowatych. Pochodzi z Ameryki Południowej i do Europy dotarła po odkryciu Ameryki przez Krzysztofa Kolumba. Do rodzaju tego, liczącego ponad trzydzieści gatunków, należą jedne z ważniejszych roślin uprawnych dwa. W Polsce nie rosną dziko, wyłącznie jako rośliny uprawne. Gatunkiem typowym jest Phaseolus vulgaris. Morfologia. Pnącz o wijących się i przeważnie cienkich łodygach. Najwyższe gatunki sięgają pięciem wysokości. Liście trójlistkowe. Kwiaty motylkowe, zebrane w grona. Owocem jest strąk zawierający duże, pożywne nasiona. Systematyka. Synonimy. Alepidocalyx piper, Winklerysia M. Martens i Galeotti, Rudła F. Maek. Pozycja według A P F E P, dwa tysiące jeden. Aktualizowany system A P K dwa. Jeden z rodzajów podrodziny bobowatych właściwych Faboideae w rzędzie bobowatych Fabaceae S L. W obrębie podrodziny należy do plemienia Phaseoleae, podplemienia Phaseolinae. W przeciwieństwie do ściśle związane grochu, fasoli są letnie upraw, która wymaga wysokich temperatur, aby rosnąć. Zapadalności wynosi zazwyczaj pięćdziesiąt pięć do sześćdziesięciu dni od sadzenia do zbioru. Jak strąki fasoli dojrzewają, oni się żółte i wysychają, a ziarna wewnątrz zmianie z zielonego na ich kolorze dojrzałej. Jako winorośli, roślin fasoli potrzebują wsparcia zewnętrznego, które mogą być dostarczone w postaci specjalnych klatkach fasoli lub biegunów. Rdzenni Amerykanie zwyczajowo hodowali je wraz z kukurydzy i dyni, tak zwane Three Sisters, z The Tall Cornstalks działając jako wsparcie dla fasoli. W ostatnich czasach, tak zwane drzewo fasoli zostało opracowane, które nie wymaga obsługi i nie wszystkie jej stronków opracowanie jednocześnie, w przeciwieństwie do bieguna ziaren, które rozwijają się powoli. To sprawia, że bardziej praktyczne fasola krzew do produkcji handlowej. Właściwości fizykochemiczne. Zwykła surowa fasola zawiera w sobie fazynę, białko, które powoduje sklejanie się erytrocytów. Niektóre gatunki fasoli zawierają tyle fazyny, że już cztery lub pięć nasion wystarczy, by wystąpiły wymioty i biegunka. Feks.